W każdy wtorek nowe wydanie Tygodnika Ciechanowskiego. Oddajemy w Państwa ręce podwójny numer Tygodnika Ciechanowskiego. Do każdego egzemplarza dołączamy kalendarz, a w bieżącym numerze przeczytacie Państwo m.in. Ministra Kultury i Dziedzictwa Narodowego Marta Cienkowska. Chce, by Ciechanów żył kulturą. Prezydent Krzysztof Kosiński o stabilnych finansach i ambitnych planach Ciechanowa. Mama ośmioletniej Neli, Ewa Kowalska o oswajaniu z niepełnosprawnością. Jan Englert. Lubię kpić z siebie. Duch z okopów Ypres. Jak śmierć syna zmieniła wybitnego fizyka w badacza zaświatów. Z załogą Szklanego Jasia. Rejs przez szanty, poezję i rock. W czasach niepokoju i wielkich sporów, spokojnych, mądrych świąt. Z dystansem do polityki, życzliwością do ludzi i nadzieją na lepszy rok. Dziękujemy, że jesteście z nami. Redakcja Tygodnika Ciechanowskiego. Te i inne artykuły znajdziecie Państwo na łamach Tygodnika Ciechanowskiego.